Tępy jak polski szlachcic. Wiem, kontrowersyjna teza. Dla tych nauczanych w polskich szkołach w latach 90., 2000 i późniejszych. Niestety, tak powszechne stosowanie liberum veto to wynalazek naszych szlacheckich tuzów intelektu. Dlaczego po zwycięstwie pod Kircholmem nie opanowaliśmy Estonii? Czyżby przez to, że nasze elity nie potrafiły stworzyć sprawnego aparatu skarbowego, żeby wojsku po prostu płacić jak trzeba? Mieliśmy armię jak taki bokser, który może i potrafi porządnie przywalić, ale ma kondycję jak Pudzian na początku kariery w MMA, albo jak nałogowy palacz po 3 przeszczepach serca. Jeżeli jednak to nie jest dla was przekonujące, to może zastanówmy się, dlaczego tylu polskich intelektualistów i badaczy, takich jak Lem, Brzechwa czy Ulam, było pochodzenia żydowskiego. No i dlaczego za głupotę polskiej szlachty nie odpowiada Kościół katolicki? No, na poważnie, jak popatrzymy na wielkich uczonych w czasach nowożytnych, to Polska wypada tutaj, no, raczej słabo. No to mamy Kopernika i długo, długo cicho i licho, aż do XIX wieku. Wtedy pojawiają się takie postacie jak Łukasiewicz, Maria Skłodowska-Curie, Olszewski czy Czochralski. Może stąd to nasze zagotowanie, jak ktoś nazwie Kopernika Niemcem, a Skłodowską Francuską. Między XVII a XIX wiekiem nie ma nikogo konkretnego. No może Sędziwój, ale jego wpływ na dzieje światowej nauki też są raczej mocno ograniczone. Wiem, trochę to smutne. Polska przecież jako część Zachodu i kraj ze sporym potencjałem powinna mieć większy wkład w światową naukę, a także sztukę. Jedną z przyczyn tego stanu rzeczy było niezwykle kiepskie czytelnictwo i piśmiennictwo w Rzeczpospolitej obojga narodów. Oczywiście, gdyby Polska przeszła na protestantyzm w XVI wieku, to mocno poziom analfabetyzmu by się zmniejszył. W końcu protestantyzm zachęcał do samodzielnego studiowania Biblii. Jakkolwiek na łonie Kościoła katolickiego również istniały ruchy zachęcające do samodzielnego czytania Pisma Świętego i to nawet przed reformacją. Ciekawym przykładem jest Bractwo Wspólnego Życia, założone przez Holendra Geerta Grote w 1374 roku, czyli grubo przed tym jak Luter przybił swoje tezy do drzwi kościoła w Wittenberdze. Zresztą Marcin Luter był wychowankiem tej szkoły, tego bractwa.
Ruch ten postulował życie na zasadach devotio moderna, czyli nowoczesna pobożność. Był to nurt pobożności rozwijający się w XIV i XV wieku w Niderlandach i Nadrenii, wśród zamożnych i wykształconych mieszczan, postulujący kult pracy, umiarkowanie, dyscyplinę życia duchowego i miłosierdzie. Bractwo to walnie przyczyniło się do rozwoju piśmiennictwa i czytelnictwa w Holandii i na terenie Niemiec. Piśmiennictwo mężczyzn w roku 1750 w Niderlandach mogło wynosić nawet 75 do 85%. Przy czym wysoki poziom piśmiennictwa dotyczył też terenów zamieszkanych przez katolików, którzy stanowili w tym czasie 38-40% społeczeństwa. Całkiem dobry wynik. A jak to było w imperium Lechitów i Litwinów? No raczej słabo, około 5 do 10%. Do naszego kraju Bractwo Wspólnego Życia również zawitało w 1473 roku, prowadząc przez lata Akademię Chełmińską. Dlaczego więc bractwo nie umocniło się bardziej na obszarze Rzeczpospolitej? No na pewno na drodze rozwoju bractwa stanęła dość słaba urbanizacja kraju. Inną przyczyną może być mentalność polskiej szlachty i powszechny wśród niej umiar w dociekaniu ludzkiego rozumu. Na początku XVI wieku, czyli około roku 1500, w Polsce istniały może z 3 drukarnie, a w Niemczech czy Włoszech 30-40. No, raczej więc nasi szlacheccy przodkowie w książkach się nie lubowali. Jako że pracą w ich majątkach w większości zajmowali się chłopi, cóż takiego nasze elity miały do robienia? No przecież wojaczką się zajmowali, wielu powie. Trochę i tak, choć nasza szlachta wbrew pozorom nie była szczególnie waleczna, a wręcz czasem pacyfistyczna, z pewnymi wyjątkami oczywiście. No to może sprawnie pomnażała majątek, który miała. <laughs> A gdzie tam? Dobry pieniądz to robili kupcy holenderscy czy niemieccy, sprzedając nasze zboże czy drewno z przebitką parokrotną. Nasi panowie zajmowali się rozrywką, żeby nie powiedzieć pijaństwem i obżarstwem. Oczywiście nie wszyscy, nie zawsze, ale kultura długiego biesiadowania była wśród polskiej szlachty obecna.
Wielu wskazuje na to, że tak właśnie narodziła się słynna polska gościnność, czym chata bogata. Tę gościnność wykorzystali zresztą później Szwedzi czy Moskwa, którzy wpadali do Rzeczpospolitej na kuligi, a później też Prusacy. Ktoś powie, nieprawda. No ale przecież zarządzali swoimi majątkami, to też praca. Prawda? No ale jak im to szło? Pamiętacie, zboże płaci, zboże nie płaci? Skąd się to wzięło? <laughs> Ano może stąd, że kiedy nasi panowie tak świetnie zarządzali folwarkami, w Europie Zachodniej rodziła się rewolucja agrarna, czyli wprowadzenie płodozmianu, trójpolówki bezugorowej. To się działo we Flandrii, Anglii, Francji, ale nie u nas. My czekaliśmy dopiero na nowinki, które przychodziły z zachodu i je adaptowaliśmy. No i oczywiście regiony Rzeczpospolitej różniły się co do rodzaju gospodarki i tego, jak pańszczyzna wyglądała tam. Takie Kujawy, Pomorze czy Wielkopolska były bardziej rozwinięte niż inne regiony jeszcze przed zaborami. Istniał tam nawet jakiś przemysł, na przykład tkacki. Nie zmienia to faktu, że to polska szlachta poprzez kolejne przywileje zapewniła sobie monopol swojego stanu na rządzenie krajem, w tym monopol na to, jak mają wyglądać stosunki chłop-ziemianin. Miastom natomiast nie pozwalała rozwinąć skrzydeł. Okej, czasem w tym monopolu na rządzenie przeszkadzał król, ale to temat na inny film. Pewną zmianą był dopiero rozwój szkół zakładanych przez zakon pijarów od połowy XVI wieku, choć ich wpływ można było odczuć dopiero w XVIII wieku. No i oczywiście jezuici. Choć działalność tych zakonów w uczeniu ogółu społeczeństwa nie była tak szeroka jak Bractwa Wspólnego Życia na Zachodzie. Dość jasno, trzeba przyznać, na tym tle wypadała szlachta protestancka, która stworzyła ruch egzekucyjny, czyli jeden z nielicznych ruchów, który realnie starał się zreformować Rzeczpospolitą obojga narodów. Może ten pęd do reform wynikał z tego, że była to ta bardziej oczytana część naszej klasy rządzącej. Z drugiej strony przyznaję, że i ta część szlachty do dzielenia się przywilejami i ogólnie popieraniem rozwoju ośrodków miejskich się nie kwapiła. Jakkolwiek nie ma co się oszukiwać. Arystokracja zachodniej Europy też ciężko nie pracowała, ale przynajmniej nie blokowała rozwoju miast, czyli miejsc bądź co bądź, gdzie był największy ferment intelektualny.
Zdecydowanie częściej też ta zachodnia arystokracja miała swój udział w rozwoju manufaktur czy tworzeniu kompanii handlowych. Nasza szlachta tak zaawansowanymi rzeczami się nie zajmowała. Warto tutaj wspomnieć słowa Jana Zamoyskiego u progu życia, Kalwina, a późniejszego konwertytę na katolicyzm. W jednym ze swoich ostatnich mów sejmowych Zamoyski stwierdził, że Polska eksportuje tylko nisko przetworzone surowce, jak zboża, smołę, drewno i z zagranicy skupuje już przetworzone po wysokich cenach. <clears throat> Brzmi znajomo, nieprawdaż? I wciąż bardzo aktualnie. Nie wytworzyła się wśród naszych elit chęć do reinwestowania zysków z handlu, żeby wzmacniać gospodarkę, inwestować w manufaktury. Zyski przejadano, kupując luksusowe dobra z zachodu. Jakkolwiek, jakie by te polskie elity nie były, to dobrze, że były. Bez nich nie odzyskalibyśmy niepodległości w 1918 roku. Dobrym kontrprzykładem jest Ukraina, której nie udało się utrzymać niepodległości po I wojnie światowej, między innymi z braku elit. Dziękuję Ci, widzu, za oglądanie. Zapraszam do komentowania i niezgadzania się z treścią filmu albo do poparcia tego, że nasza szlachta nie była najostrzejszym ołówkiem wśród europejskich klas rządzących. Cześć, czołem, do zobaczenia!